Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku What the fuck Grid Autosport. Jest to drugi odcinek. Chcieliście mieć drugi odcinek, ponieważ e, what the fuck, no to zajebiście. No to od razu mamy retrospekcję na sam zajebisty początek e, zajebistego wyścigu. O, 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 co ja mu zrobiłem? Ja pierniczę. Nawet nie mam kary, what the fuck. W każdym razie chcie... No ty gówniaku. I to gościu ode mnie z teamu, z Razera. Skurczybyk. No nie wiem, w każdym razie chcieliście, ponieważ powiedziałem trzydzieści łapek w górę na następny odcinek, było chyba pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt, nie wiem ile dokładnie, chyba pięćdziesiąt pięć. Jak z tego co jakiś czas temu sprawdzałem, to chyba z pięćdziesiąt pięć było. A wyświetleń w sumie nie było aż tak dużo, więc nie wiem czy to... Mm, czy to ten, ale jeśli na tak mało, kurde, jeśli na tak mało wyświetleń, tak dużo łapek w górę było, to widać, że wam się to cholera podoba. Tylko może kiedyś się zrobi więcej wyświetleń, nieważne, w każdym razie zaczynamy sobie kolejny odcinek. Od razu wam mówię, tak, wiem, że nie umiem kurna mać jeździć. Ja wam to mówiłem w poprzednim odcinku, ale i tak, o, ale żałośnie jeździsz, co ty i ty się bierzesz za samochodówki, a, dlaczego ty to robisz? No i ja wam, ja wam od razu wtedy mówiłem, od razu wam wtedy mówiłem, ja nie umiem jeździć, proszę się ode mnie odwalić, ja nagrywam, bo sobie lubię czasem pojeździć, chociaż nie umiem tego robić. Chcecie następny odcinek, łapkujcie w górę, nie chcecie, nie łapkujcie w górę i tyle. Wyłapkowaliście, macie kolejny odcinek i żeby nie było, że ktoś się mnie czepia, że ja to nagrywam, nagrywam to dla was, bo wy tego chcecie. I spoko, ja też się w ogóle nie, nie specjalnie ten, jak ktoś napisał taki komentarz, to niech się nie obraża na mnie, tylko ja po prostu tak sobie mówię i koloryzuję troszeczkę yy, i dziwny tam ten, wszystko dziwne. Ja pierniczę, nie umiem tym skręcać, zwłaszcza, że to mi tak cholernie skręca w lewo, w prawo mi skręca cholernie, że nie mogę skręcić właśnie w lewo. Nieważne, tutaj nie mamy specjalnego... O, muszę bardzo, bardzo zwalniać. W ogóle dawaliście mi, nie, niektórzy dawali mi rady, za co bardzo wam dziękuję, chociaż specjalnie się do nich nie stosuję, to troszeczkę, to akurat mój błąd, że ja się do nich nie stosuję, ale rady były mądre i bardzo za nie dziękuję. Tylko pytanie, dobra, uwaga, mówiliście osiemdziesiąt na godzinę zwalniać przed zakrętem. O matuch, no jak wolno. Prawda jest taka, że bardzo ładnie mi wyszedł ten zakręt. Oczywiście teraz ja nie umiem jeździć, więc i tak go spieprzyłem. Ale gdybym umiał jeździć, to by było naprawdę, naprawdę fajnie. W ogóle patrzcie, dlaczego to jest pokazane wszystko w metrach. W ogóle jakiś dziwny jest ten wyścig, ponieważ teraz wziąłem sobie, powiedzmy... O fuck, dobre to było, genialne po prostu. Wziąłem sobie tak jakby drugi wyścig, drugie zawody, drugi... Ten, tak jak zwykle są z, z endurance, to jest chyba, czy coś w tym stylu, nie wiem. Nie znam się na tym, więc powiem wam, że, że się nie znam. Oho, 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 oho i zajebiście, nie mam retrospekcji już i zaraz będzie szesnaste miejsce. Wiecie co zrobię? Wystartuj ponownie. Nikt się tego nie spodziewał, no po prostu nikt się tego nie spodziewał. Cudowne to było, nie?
Dobra, jedziemy. Patrzcie, dlaczego startuję z szesnastej pozycji i już z jazdy to nie wiem. Ale powiem wam, że specjalnie mi to nie przeszkadza. Znaczy przeszkadza mi to, że z szesnastej pozycji w sumie, ale mogłoby być gorzej. Tak naprawdę to nie mogłoby być gorzej. szesnasta pozycja to ostatnia pozycja w ogóle w wyścigu. Kara jazda poza torem. Gdzie ja pojechałem poza torem, to nie wiem, ale już na pierwszym zakręcie zdobyłem sześć pozycji. Na drugim zakręcie nie zdobyłem żadnej pozycji, więc to już nie jest aż takie fajne. Ale powiem wam, że i tak jest to, no zajebiście. Dobra. O, dobra, jedziemy. Będziemy go draftingować, bo już wiem, jak to się nazywa. Jazda za takim przeciwnikiem, żeby siedzieć w tym tunelu, o którym już to chyba nawet mówiłem. Ale w każdym razie wiem, że takie coś istnieje. Nawet jeśli wam o tym nie mówiłem, to już wiem, jak to się nazywa. Bo po prostu teraz wcześniej nie znałem nazwy, a teraz wiem, że to jest drafting. Ale super, co nie? Ja taki mądry, można się u mnie czegoś dowiedzieć, jak tak, każdy to wiedział. Noż ja pierniczę, co tutaj się dzieje? Po prostu ledwo wpadniesz w jakiegoś gościa i od razu lecisz, kurna, na łeb, na szyję, na wszystkie możliwe strony. Patrzcie, jaka kara poza torem, kara jazda poza torem. I tak zdobyłem jedną pozycję. A nie, straciłem, nie, zostałem na jednej, tylko że jednego gościa udupiłem, a drugi się przez to wybił, więc specjalnie mi to nie zrobiło większego w sumie znaczenia. Niestety. O, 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 o. Dobra, jedziemy. Patrzcie, nawet całkiem nieźle mi idzie. Niby dziesiąte miejsce, niby kara jazda poza torem, kurna mać, straciłem pozycję. Ale dobra, trudno, jedna pozycja. I tak jestem pięć do przodu, ale tracę do przeciwników po pierwszym okrążeniu, tak jakby to powiedział. Zniszczyłem samochód. No to ja to jednak jestem. I zrobiłem to znowu. Czekajcie. Odtąd. I już hamujemy. I tak ściąłem zakręt, tak, że jest kara. No ja po prostu jestem niemożliwy. I to jaka duża kara! Nie, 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 nie! Nie, nie, dlaczego? Jak Kalen, Jan Kalen. Klein, Jan Klein. Sieg Klein. <laughs> Eine kleine Nacht Musik. Dobra. Dobra. Jesteśmy tutaj, patrzcie. Jedenasta pozycja, czyli cały czas w sumie i tak zdobyłem pięć pozycji, jeśli chodzi o pozycję startową, ale to nie jest źle. Znaczy nie jest dobrze, o to chodzi, że jedenasta pozycja to nie jest dobrze. Niby zdobyłem pięć pozycji, jeśli chodzi o start, no ale to i tak jest źle, to i tak jest bardzo źle. Nie chcemy tego zrobić w ogóle. Tutaj nie ma jakichś, tutaj są jakieś ten, ja w ogóle nie rozumiem tych okrążeń w ogóle. Dlaczego tutaj jest licznik, ile kilometrów przejechałem, to jest dziwne. Nieważne. Jedziemy w takim razie. I gdzieś tutaj będzie taki zakręcik, no cudownie, po prostu pojechałem po prostu cudownie, a już nie mam retrospekcji. Ale patrzcie, jak się wyrobiłem. Oni mnie tam dogonią, cholera dogonią. A to, patrzcie, nawet mnie nikt nie wyprzedził, ale prawda jest taka, że straciłem bardzo, bardzo dużo tym, że tak dziwnie pojechałem. No ale no już nic, nic z tym nie zrobię.
Chciałem skusić. Ja pierniczę, co ja zrobiłem? No nie! No po prostu no nie! Wystartuję jeszcze raz od nowa. Jestem pewien, że ten odcinek już nie będzie miał tyle wyświetleń, matko, bo tutaj się dzieje, czy tyle łapek w górę, bo tutaj się dzieją takie rzeczy, że aż żal patrzeć. Aż żal patrzeć, aż mi się robi niedobrze na samą myśl o tym, jak myślę, że jeżdżę i jak patrzę, jak jeżdżę. Zdobyłem jedenastą pozycję. Moja ulubiona chyba. No już dziewiąta, matko bosko. Ja umiem jeździć. O nie, już dziesiąta z powrotem. <laughs> O, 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 i dziewiąta z powrotem. Matuchno, po zewnętrznej go wyprzedzić, po zewnętrznej go wyprzedzić. I teraz tutaj jestem, byłem na zewnętrznej, wylądowałem w wewnętrznej i super ekstra, nie? Cudownie po prostu. No i tak, musiałem skusić zakręt, żeby była kara, no bo po prostu, żeby, żebym ja pojechał tak, żeby nie mieć kary, to po prostu trzeba być, a! Ale patrzcie, jestem siódmy, tym razem idzie mi naprawdę, naprawdę dobrze, jestem aż zdziwiony, tylko niestety skręca mi troszeczkę w lewo ten mój, e, ten mój, fuck, fuck, fuck! Patrzcie, dobra, nie jest aż tak tragicznie, nawet nie używam retrospekcji, chociaż straciłem na tym zakręcie, ale nie na tyle, żeby ten... W ogóle to ja chyba zauważyłem, że tutaj mi się zdzierają opony, ja chyba będę musiał wjeżdżać gdzieś tam, żeby te opony sobie naprawić. Oczywiście muszę tutaj wrócić. No ja pierniczę, jedziemy tędy. <laughs> Ale nie mam kary jazdy poza torem nawet. A jestem ósmy. O ty szmato. Patrzcie, jak mi naprostował. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Nawet nie muszę używać retrospekcji w takim razie. Chociaż chciałem, chciałem już to zrobić, ale że mnie gościu naprostował, to nie ma takiej tragedii. Patrzcie, patrzcie, jak dobrze pojechałem ten zakręt. Dzięki waszym radom. Normalnie to bym tutaj jechał, kliknął ręczny i kurde, teraz kliknąłem ręczny, to był bez sensu, bo całkiem dobrze mi szło, a ja tutaj kliknąłem ręczny i wszystko się zepsuło. Nieważne. Jedziemy sobie ten... Oho, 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 cholera. Oho, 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 cholera. Dobra, jedziemy. Śmieszne to jest to, że jak czasem ta kara jazda poza torem ratuje mi w ogóle dupę, bo od razu mi, wiecie, zwalnia mi ten, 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 ten i jakimś cudem mi się udaje to, to wygrać i ten, nawet chodzi, o, chodzi mi o jazda poza torem, że po prostu nagle mi zwalnia, tak? A ja gdzieś tam jadę i jakiś poślizg tutaj, a no on nagle mi tak zwalnia i ten, i wychodzę z poślizgu dzięki temu, że on mi tak zwolni, bo jakbym dał po hamulcach, to to po prostu byłoby gorzej. Cholera, co jest? No co jest? Co mi tutaj? Olej mi tu wylali? Cholera. Co tutaj się dzieje, to ja nie wiem.
O! O! W ten sposób. Dobra, nie jest tragicznie. W ogóle, czy tutaj są jakieś okrążenia? Zaraz przejdziemy przez metę. Czy tutaj nie ma czegoś takiego? Czy ja muszę być po prostu pierwszy, żeby kurna wygrać? Nie mam pojęcia. No nie, już nie mam żadnych retrospekcji, ja tutaj jeżdżę tak do dupy. W ogóle nie wiem też, ile tutaj mam okrążeń. I w ogóle nic nie wiem. Ja się nie znam na tych wszystkich wyścigówkach, to pewnie... A nie, tutaj są okrążenia, dopiero tutaj się kończy okrążenie, więc pewnie może jest. Nic mi nie powiedziało o okrążeniu, super. To już wszystko wiem. O rany, jedź, jedź, jedź. O ty szujo. Nie wiem w ogóle, kiedy mam starać się jechać na jolo, żeby na, na pewno zdążyć i ukończyć wyścig, powiedzmy, jako pierwszy, że po prostu czasem już widzę, że jestem jedenasty, powiedzmy, powiedzmy jestem jedenasty i to jest jedenasty wyścig, wynik, o cholera. Ja pierniczę, jadę tędy. Ale to będzie ogromna jazd, kara za jazdę poza torem. O nie, tutaj sobie tak, aż tak sobie nie z tego... Ojejku, ale mnie wyruchali. Co ja mam zrobić? Nie podobają mi się te wyścigi. Wiecie, co ja zrobię? Pierdzielę to. Pogram sobie w stare. Wypierniczaj, nie chcę cię. Hej! Patrzcie, robimy wyjdź. Robimy wyjście i tak. Nie klas. O nie. Tylko nie to. Jakoś dam radę. Jakoś sobie przeżyję. Gunwo mnie to obchodzi. A ja nie chcę stąd, ja nie chcę tutaj dalej jechać. Następny wyścig musi... Ojku, ojku, wiecie, co ja zrobię? Zrobię cięcie i, i, i kij z tym w dupę. Wiecie co, stwierdziłem, że pogram sobie w pierwszy sezon. Nie mam tutaj yy, pierwszego miejsca. Tutaj mam pierwsze miejsce, tutaj mam czwarte, piąte, tutaj mam czwarte, więc lecimy pierwszy sezon. Wiem, będzie to samo co, co kurde ten. W klasyfikacji zespołów, czwarte w klasyfikacji kierowców. A biorę Forge'a. Kij z tym w dupę. Nieważne, nie jest to istotne, nie wiem, czy to nie są te same wyścigi, które kurde w poprzednim odcinku były, ale mam to gdzieś, mam to w dupie, szczerze mówiąc, no bo cholera jasna, nie wszedłem tutaj po to, żeby kurde coś tam robić, tylko po to, żeby się bawić, więc bierzemy sobie to i mam nadzieję, że mi się fajnie będzie grało i że będzie, że będzie fajnie, po prostu będzie kurde fajnie. Niedziela, wyścig, pierwszy z dwóch, Samuel Kungu.
W tym sezonie chcemy zająć przynajmniej drugie miejsce wśród zespołów.
Dobrze. Postaram się, chociaż nie lubię jak, jak muszę wśród zespołów, ponieważ nawet jak ja pojadę dobrze, to tamten może mi zepsuć i pojechać, kurde, beznadziejnie i wtedy to nie jest nawet moja wina. No ale cóż, no tylko po prostu losu, albo ewentualnie ja w kogoś się wpieprzę i przez to spowoduję wypadek, gdzie mój gościu po prostu będzie w dupie. No ale szczerze mówiąc, no kij z tym w dupę, no nie muszę być, po prostu nie dostanę hajsu, tak, a ważne, bo mi chodzi o to, żebym miał jedynkę przy tamtym. Tym. O, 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 no i będzie kara, oczywiście, że będzie kara.
I tutaj mi się dużo lepiej jeździ niż, niż tam mi się jeździło w tym wyścigu, co przed chwilą jechałem. No bo kurde, jakoś tam było tak do dupy, miałem słaby samochód, w sensie pewnie samochód był dobry, tylko że jakoś głupio mi się nim jechało. A tutaj jeździ mi się naprawdę fajnie. I te mapy już znam. <laughs> Dobra, o, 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 o nie, o nie, o nie, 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 nie. Dobra, jakoś się tam wyrobiłem. Dziewiąty jestem, to troszeczkę słaba opcja. Kurde, kurde. Wypierniczać mi stąd. Dobra, chrzanić ich. Jedziemy tędy. No i co takiego zrobisz? Nic takiego nie zrobisz, ponieważ ja jestem tutaj najlepszy. I'm the fucking boss! Dobra, zwalniamy. Dobrze, nawet nie było aż takiej tragedii. I tutaj jedź tak. Patrzcie, nawet nie ma kary. Jak ładnie. W takim razie jedziemy na razie, jedziemy na razie prosto. Kończymy. Chyba startowaliśmy z szesnastego, więc zdobyliśmy naprawdę dużo pozycji, aż siedem. Mam nadzieję, że w drugim okrążeniu będzie równie dobrze. Cholera, no to ten, ten zakręt akurat był słaby, no ale nie na tyle, żeby robić retrospekcję. Więc na razie jedziemy, mam nadzieję, że jeszcze dam radę po prostu sobie tutaj coś ogarnąć. Jedziesz ziomuś, jedziesz ziomuś. O, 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 o. Dobra, jedziemy. Pięknie, teraz na tym zakręcie damy radę. Oh yeah! I mamy siódmą pozycję. Tutaj będziemy szóstą mieć. Wiedziałem, że damy radę. Ha, pięknie. Czyli mamy szóstą pozycję, a to dopiero drugie okrążenie. Mam nadzieję, że nic nie spierniczę, bo w poprzednim odcinku niestety spierniczyłem, chociaż miałem chyba podobną sytuację. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy miałem podobną, czy nie miałem podobnej. Patrzcie, patrzcie, a to jest gościu z mojego teamu, to sorry gościu, nie będę ci bił przecież. Przecież nie będę ci bił. No ale i tak cię muszę wyprzedzić, no niestety, no nie będę za tobą, tylko ze względu na to, że jesteś powiedzmy z mojego teamu, ja tutaj mam być pierwszy. Więc zaraz cię tutaj wyprzedzimy na tym zakręcie, mam nadzieję, że nie staranuję cię tak, że nie spadniesz jakoś specjalnie w dół, ale ja niestety mam tak, że jak ja kogoś wyprzedzam, to zwykle właśnie jego kosztem. Dobra, nie jest, nie jest tragicznie, gościu, tylko mnie nie wyprzedzaj. Dobra, i twoim kosztem oczywiście się pierdzielę też tutaj. No i jestem piąty, tyle dobrego. Ten gościu tutaj jest moim rywalem, trzeba będzie go zniszczyć. No ale dobra, mamy drugie okrążenie z trzech okrążeń, więc nie jest... W sensie teraz zaczynamy trzecie z trzech okrążeń, więc nie jest tragicznie. Mam jeszcze jedno okrążenie na to, żeby wybić się na pierwszą pozycję. Mam nadzieję, że mi się to uda. Dobra, tutaj robimy retrospekcję, ponieważ myślałem, że będę sprytny. Niestety nie jestem sprytny. Dobra, jedziemy. Nie ma tragedii. Dobrze, całkiem nawet nieźle mi wyszedł ten zakręt, wbrew pozorom wyglądał strasznie beznadziejnie i był w sumie beznadziejny. Pewnie wyście, wy byście zrobili go dużo razy lepiej, ale jak dla mnie był w miarę okej. Jestem w stanie go normalnie zaakceptować, więc nie ma tragedii, naprawdę. Cholera, zapomniałem, że tutaj jest taki zakręt. Nie!
Fuck, no nie. Tutaj zawsze zdobywałem pozycję, a teraz... Teraz zapomniałem, że tutaj jest taki zakręt, żebym mógł zdobyć pozycję, nie? To cudownie. Dobra, jedziemy. Jestem piąty. Jak ukończę wyścig jako piąty, to i tak nie będzie tragedii. Chociaż wolałbym to, szczerze mówiąc, y, ukończyć troszeczkę na lepszej pozycji. Ale patrzcie, tutaj już się zbliżamy do kolejnego gościa. Gościu leci w krzaki. No leć tam w krzaki, powiedziałem, w krzaki poleć. Chyba nic, nic co nie da. Ja mu mówię, a on robi swoje, no nie? Jestem trochę jak ten narrator z... z... Jak on się nazywa? Kurna, zapomniałem. Jest taka fajna gra, gdzie jest narrator i on ci mówi, co się ten... Nie pamiętam. Nieważne. Pamiętam, jak się nazywa to. No kurde, powiedziałem, że masz go wyprzedzić. Dawaj, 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 jesteś, jestem czwarty, jestem czwarty. Czy będę trzeci, czy będę trzeci? Jestem trzeci. Dobrze, jestem trzeci. O nie, nie jestem trzeci. Dawaj, jestem trzeci, jednak jestem trzeci. Teraz kontrol, żeby tylko mnie nikt nie wyprzedził. Dobra, jestem trzeci, nie ma tragedii. Trzeci mogę być. Trzeci mogę być bezproblemowo, będę trzeci. I trzecie miejsce mi pasuje.
Dobrze, przyjeżdżasz przed Kurtem Wittgensteinem.
Dobra, trzecie miejsce. Właśnie, właśnie i chodzi generalnie o to, że najlepiej jest to, że właśnie przed bezpośrednim rywalem udało mi się wejść. Ten Aaron O'Sullivan skończył ósmy, był piąty, przepraszam gościu, pewnie przeze mnie tak było. No ale nie ma tragedii. Jestem trzeci jak na razie, jeśli chodzi o zespoły. Mam nadzieję, że wyjdzie nam zaraz jakoś lepiej. Jeśli tutaj będę pierwszy, powiedzmy, to mam nadzieję, że będzie to naprawdę dobre. Dobra, wyścig. Czy to jest identyczny wyścig, czy jedziemy w drugą stronę, czy jednak jest zupełnie inna mapa? Nie wiem, szczerze mówiąc, jeszcze nie zauważyłem tutaj, czy to jest ta mapa, czy to nie jest ta mapa. Ach, to jest chyba ta mapa. No dobra, to trudno. czternaste miejsce. piętnaste, cholera, patrzcie, wyprzedził mnie tutaj. Oto szuja. Skubany jest ten gościu, co on taki szybki jest, nie podoba mi się to. Zwykle to ja zdobywałem na początku miejsca, a teraz straciłem miejsce. To mi się nie podoba zdecydowanie, no ale i tak mam nadzieję, że zaraz na tym, na tym zakręcie, co jest tutaj, zwykle zdobywam właśnie jakieś, jakieś pozycje, ponieważ ludzie tutaj nie potrafią jeździć, yy, łącznie ze mną. Dobra, o, patrzcie, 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 dziewiąty jestem, dziewiąty jestem, o nie, jedenasty. Gościu, kurde, nie denerwuj mnie, gościu z mojego teamu i mnie wkurza, tylko mnie blokuje, no co za koleś, po prostu. Ja swojego w sumie tamtego, tego gościa poprzednio też troszeczkę <clears throat> posunąłem w, w, w Eins w poprzednim, powiedzmy, wyścigu. No ale prawda jest taka, że to ja mam wygrywać, a nie on ma wygrywać. Że prawda jest taka, że musimy wygrać obaj, ponieważ mam być drugi w klasyfikacji zespołów, żebym zdobył jakiś P D, ale szczerze mówiąc, tak jak już wam mówiłem, P D mnie specjalnie nie obchodzą, obchodzi mnie najbardziej em, po prostu jedynka przy danym sezonie. E, Mam nadzieję, że to nie jest ostatni wynik, e, wyścig tego sezonu, ponieważ no troszeczkę by było słabo, ze względu na to, że właśnie chciałbym być pierwszy w tym sezonie. A jeśli tutaj nawet tutaj zajmę pierwsze miejsce, to tam byłem trzeci, więc to, to już by było słabo. No dawaj, jedziesz, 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 jedziesz. O ty szujo, kurde, głupi frajer z Monstera, no jak mnie wkurza.
Dobrze, jestem siódmy. Dobra, siódme miejsce jest bardzo fajnym miejscem. Jak na koniec pierwszego okrążenia, zwłaszcza że startowałem z czternastego miejsca, czyli zdobyłem siedem pozycji w trakcie jednego okrążenia. To tak samo jak w poprzednim odcinku, tylko że w poprzednim, w poprzednim wyścigu. Tylko że w poprzednim wyścigu startowałem z szesnastej pozycji, więc skończyłem na trzeciej. A tutaj startowałem z czternastej, więc wychodzi na to, że skończę na pierwszej. Więc bardzo fajnie. Mam nadzieję, że tak wyjdzie. Jestem na razie szósty. Wydawało mi się, że straciłem pozycję, ale jednak zyskałem, ponieważ wcześniej zrobiłem dwie, a później prawie od razu straciłem jedną i przez to... Ojejku, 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 gościu, czy to był gościu z mojego teamu? Znowu mnie kurna tutaj denerwuje tylko. O, pięknie, pięknie się przez niego wbiłem, pięknie się przed niego wbiłem, jestem trzeci. Jeszcze mam niestety dużo czasu na to, żeby zaprzepaścić tę trzecią pozycję, ale wydaje mi się, że i tak uda mi się tutaj dość nieźle pojechać, zwłaszcza że mam jeszcze pięć retrospekcji, jeszcze ani razu nie musiałem jej użyć. Tak, oczywiście teraz wywołuję wilka z lasu, ale... O, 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 jazda poza torem, cholera, straciłem pozycję, jestem trzeci. Trudno, dopiero co ją zdobyłem, więc nie ma aż takiej tragedii. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj jeszcze ją odzyskać. Widzę, że gościu ma zepsute drzwi, ale już je, już je sobie zamknął, więc spoko. Dobra, zobaczymy. Zaraz będzie ten zakręt, on jest troszeczkę kluczowy niestety. Ale nie aż tak kluczowy, więc wydaje mi się, że i tak będzie całkiem, całkiem spoko. O, dobra, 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 dobra. I pięknie mamy drugie miejsce, troszeczkę kara, ale kara na tyle taka, że dałem radę gościa zablokować i nie, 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 nie udało mu się mnie wyprzedzić. Dobra, jestem, jestem drugi. W tym wyjście, w tym okrążeniu zdobyłem pięć pozycji, a w ostatnim okrążeniu wystarczy, że zdobędę jedną pozycję i będę zadowolony, więc naprawdę jest fajnie, mamy szansę to wygrać, mam nadzieję, że mi się uda. Cały czas mam pięć retrospekcji, więc jak cokolwiek się spieprzy, to... O, fuck. Nie, to nie było na tyle, żeby się musiało coś stać, żebym musiał włączyć retrospekcję, ponieważ nawet mi nie dało kary za, za to, że, że po prostu pojechałem poza torem, chociaż prawda jest taka, że wyleciałem poza tor i to nie było zbyt fajne, ale może dlatego, że wyleciałem poza tor, a nie wyjechałem poza tor tak jakby z mojej winy, to pięknie, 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 cholera! Dobra, na tym zakręcie go wezmę, na tym zakręcie go wezmę. Do widzenia, mamy pierwszą pozycję. Teraz tylko ją utrzymać i nie zaprzepaścić tego, ale mam, mam tutaj tak naprawdę pięć jeszcze retrospekcji, więc tak naprawdę wydaje mi się, że nie ma na to szans, żeby oni mnie jakoś tam wyprzedzić, ponieważ widać, że po prostu jestem najszybszy, najlepszy z nich, skoro tak zdobywam pozycję. W każdym okrążeniu zdobywam po prostu jakieś pozycje, więc wydaje mi się, że nie są w stanie mnie wyprzedzić. Jedyną opcją jest jakiś wypadek, jakaś skucha z mojej strony, ale skoro mam pięć retrospekcji, to naprawdę mogę sobie cofnąć i, i wszystko zrobić prawidłowo, więc ja już jestem pewien. Jestem pewien, że to wygrałem, chociaż prawda jest taka, że pewności jeszcze nie ma, znaczy nie ma jeszcze stuprocentowej pewności, chociaż ja ją cholera jasna mam. Patrzcie, jak spieprzyłem, ale nie ma tragedii.
Jeszcze sobie tutaj podjedziemy. Troszeczkę będziemy walczyć pod koniec, żeby ich tutaj blokować, ale prawda jest taka, że wyścig już jest, już jest całkowicie mój. Dojechałem pierwszy, mam nadzieję, że gościu y, mój jest czwarty, więc jest naprawdę fajny wynik.
Wittgenstein wiele razy obejrzy powtórkę tego wyścigu. Wspaniałe zwycięstwo!
Wspaniałe zwycięstwo, udało nam się zdobyć tutaj oczywiście zwycięstwo.
Dobrze ci idzie, masz duże szanse na osiągnięcie celu zespołowego.
Patrzcie, jestem jednak pierwszy. <clears throat> Jesteśmy pierwsi, jesteśmy pierwsi w zespołach. To fajne, zdążę, zdobyłem tam jakieś tam odznaczenia, nieważne, ciśniemy kolejny wyścig, chociaż już tak naprawdę powinienem kończyć odcinek, ale nieważne, nieważne, najwyżej podzielę go na dwa odcinki. Mm, jedźmy to, jedźmy to, o tutaj, to jest ta sama trasa, tylko jest skrócona, czy mi się tylko wydaje? A nie, bo to było zamknięte, ten, ten nieważne, dobra, jedziemy, jedziemy, chrzanić to. Wiem, która to jest trasa i nawet ją całkiem lubię. Podoba mi się ten pierwszy, powiedzmy, cały... Mm, właściwie cały ten pierwszy sezon mi się podoba. Jest fajny, są fajne mapy, są fajne samochody i jest, jest naprawdę, naprawdę cudownie. Można tak powiedzieć od razu, jest cudownie. Lubię ten wyścig, mam nadzieję, że tutaj znowu uda mi się być pierwszym. W poprzed-, w pierwszym wyścigu byłem trzeci, w drugim wyścigu byłem pierwszy. Jestem pierwszy na liście kierowców, jestem pierwszy na liście zespołów, więc naprawdę wszystko zapowiada się bardzo dobrze. E, jeszcze chyba tylko dwa wyścigi przede mną, ten i jeszcze następny, chociaż szczerze mówiąc nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje. Tylko no wiecie, no tylko mi się wydaje, ale już zdobyłem pięć pozycji na pierwszym właściwie dwóch zakrętach. Mamy kolejny zakręt, na tym zakręcie niestety nie zdobyłem pozycji, plus do tego mam karę za jazdę poza torem, ale nie na tyle dużą, żeby stracić pozycję, więc jedziemy. Lubię ten zakręt, o ten zakręt troszeczkę jest denerwujący, ale bardzo łatwo się tutaj wyprzedza, nawet pomimo kary po prostu się wbija w gościa. Oho. Ojejku, ale to było słabe, ale straciłem na tym, nie no ja pierniczę, niemiłosiernie. Z jedenastej pozycji spadłem na czternastą. Przez, jeden pierdzie-, przez jedną pierdzieloną karę. Ale uwaga, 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 tutaj już mamy trzynastą pozycję, czyli jedna już jest zdobyta. Gościu. I tak jesteśmy powiedzmy w trzyna-, na trzynastym miejscu, a zaczynaliśmy z szesnastego miejsca, więc nie ma takiej tragedii. Pierwszy ten z czterech okrążeń, więc naprawdę jeśli takie się y, trzy miejsca na jeden ten, to i tak będzie bardzo dobry wynik, ponieważ wyjdzie nam tutaj szybka matematyka, y, drugie miejsce, jeśli dobrze. Jeśli dobrze umiem liczyć, albo, albo czwarte, e, albo piąte, drugie, nie, nieważne, nieważne, bo już nie, nie chcę mi się po prostu tutaj chrzanić, bo zaraz wyjdzie na to czwarte albo, albo pierwsze. Czwarte albo pierwsze, jeśli się utrzyma, to nieważne. Jedziemy, mam nadzieję, że się nie utrzyma i po prostu będę pierwszy już za chwilkę. Dosłownie. O, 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 kara za jazdę poza torem. Nie wiem dlaczego, nigdy wcześniej mi się nie, nie, nie wychodziło mi skuszenie na tym zakręcie, ale...
Dobra, ładnie pociśnięty zakręt. Troszeczkę tutaj wyjechałem, ale od razu tutaj wracam. Jestem na dziesiątej pozycji, czyli zdobyłem jedną pozycję przez całe okrążenie, powiedzmy, w tym samym miejscu. Chociaż taka prawda, że wylądowałem na czternastej, więc zdobyłem niby cztery. Ale oj, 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 robimy retrospekcję oczywiście, bo nie mogę sobie pozwolić na coś takiego, zwłaszcza w momencie, w którym cholera jasna goście próbują mnie wyprzedzić. I znowu muszę to zrobić, ponieważ... Ponieważ spieprzyłem. Nie lubię używać jednej retrospekcji na jednym, znaczy kilku retrospekcji na jednym zakręcie, no ale niestety byłem do tego zmuszony. Jestem dziesiąty, czyli wychodzi na to, że niestety moja teoria się nie sprawdza. Zdobyłem jeszcze mniej miejsc niż w poprzednim odcinku, ponieważ... A nie, trzy! Znowu zdobyłem trzy, bo z szesnastego trzynaście, z trzynastego na ten... Oho, ho. No to troszeczkę słabo, bo możemy zdobyć jeszcze sześć miejsc, czyli zostanę czwarty, jeśli nic się nie zmieni, ale mam nadzieję, że się zmieni, ponieważ tutaj już ich doganiam, już ich doganiam.
Połowa wyścigu za tobą.
Jak tutaj ich doganiam, to doganiam większość tych wszystkich ziomków, a nie tylko tam część, bo tutaj już widać tam pierwszego gościa, który jest w ogóle pierwszy w całym wyścigu, więc to jest, to jest dosłownie moment, żeby gościa wyprzedzić. Tutaj trzeba tylko dobrze pocisnąć te... O fuck, o fuck, o fuck, dobra. Retrospekcja niestety, źle rozegrany ten, e, niestety źle rozegrany ten zakręt. Musimy go wziąć jeszcze raz, oczywiście kara, nie, nie będzie kary, bardzo fajnie. To ciśniemy tędy, mam nadzieję, że na tym zakręcie tradycyjnie uda mi się kogoś tutaj wziąć. O, na tym. Dobrze, pięknie, siódme, siódme miejsce, nie, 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 ale, ale spieprzyłem, ale spieprzyłem, nie, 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 nie. Pomóż mi się rozpędzić, gościu, pomóż mi się rozpędzić. Dobra, jestem dziewiąty, więc zawsze coś zdobyłem, nie? Zawsze coś zdobyłem, tylko prawda jest taka, że mam tylko jedno okrążenie już tylko. O, ładnie, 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 ładnie. Można było to zrobić lepiej, ale i tak nie było tragicznie. Jestem ósmy. Dość blisko do, do, do moich rywali, ale niestety coś mi się wydaje, że nie będę, nie będę miał tutaj dobrego miejsca w tym wyścigu, ale jakieś piąte mniej więcej mi wystarczy. Mam nadzieję, że uda mi się przynajmniej do tego piątego dotrzeć.
Ostatnie okrążenie. Przesuńmy się do przodu w stawce.
No cóż. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, po co ja wygazowałem, po co ja przygazowałem? Jakbym kurde nie przygazował, to bym bardzo ładnie pocisnął ten zakręt, no ale niestety stało się. Zrobiłem to i... I kurde, są coraz dalej. Są coraz dalej. Zamiast być coraz bliżej, to są coraz dalej. Ci, co, co są za mną, są coraz bliżej mnie niestety. O, bardzo fajnie pocisnąłem ten zakręt. Mam nadzieję, że na tym zakręcie tradycyjnie uda mi się coś zyskać. Bo to jest miejsce, na którym właściwie ja cisnę całe okrążenie. Tam to cisnę tak jak oni. A tutaj jestem w stanie coś zdobyć i niestety robimy retrospekcję, ponieważ zagrałem, rozegrałem to dosłownie beznadziejnie. Jeszcze gorzej. Ostatnia retrospekcja. Mam nadzieję, że zaraz nie wylecę gdzieś kurna poza zakręt, bo jeśli wylecę albo stracę jeszcze jakieś miejsce, to będzie po prostu masakra. Już nie mam żadnych retrospekcji, a został przede mną jeszcze jeden dość trudny zakręt, więc niestety, niestety muszę się liczyć z tym, że zaraz będzie dupa. No i oczywiście spierdzieliłem. Co ja zrobiłem? I skończę szesnasty. Ja pierniczę, jakie to jest straszne.
Nie mogę tego tak skończyć. No i dupa, jeszcze jazda poza torem. Dobra, wiecie co? Powiem wam tak, to było na tyle w tym odcinku, jednak nie skończymy tego sezonu w tym odcinku. To było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!